Podłączony do komputera mikrofon nagrywa zbyt cicho. Zwiększmy jego głośność w systemie. Pierwsza metoda to kliknięcie prawym przyciskiem myszy na ikonę głośnika i wybór Otwórz ustawienia dźwięku. W sekcji Wejście wybieramy nasz mikrofon i klikamy na właściwości urządzenia. Tam możemy zwiększyć poziom głośności. Drugi sposób wymaga kliknięcia prawym na ikonę głośnika i wybór opcji Dźwięki. W zakładce Nagrywanie klikamy na nasz mikrofon i wybieramy właściwości. Sterowanie głośnością znajdziemy w zakładce Poziomy. Będąc w tym miejscu warto sprawdzić, czy w zakładce Zaawansowane zaznaczone są obie opcje wyłączności. Jeżeli mikrofon w ogóle nie działał, upewnijmy się, że w zakładce Ogólne wybraliśmy włączenie urządzenia.